Cześć, witam Was na kanale PixeLove RPG po dłuższej przerwie. Ja jestem Pixel i wracam do omawiania systemu Słowianie Mitologiczna Gra Fabularna. A dziś opowiem Wam o Slawii. Zapraszam do materiału. Slavia to kontynent zamieszkiwany przez Słowian w systemie Słowianie Mitologiczna Gra Fabularna. Kraina ta została w naturalny sposób podzielona na 7 regionów, w których każdy ma swój unikalny charakter, faunę, florę, także zagrożenia, z którymi muszą zmagać się mieszkańcy danego obszaru. Regionami tymi są Czarnogóry, Lodowe Pustkowia, Róg Pomorza, Równina Cieszywoja, Slawenia, Wielki Gaj, także Wieczne Łęgi. Więcej o każdym z nich opowiem w osobnych materiałach. Slavia otoczona jest przez tereny nie do końca zbadane przez ludność słowiańską. Po zachodniej stronie, za rzeką Main, znajdują się ziemie największego wroga Słowian, czyli Germanów, którzy regularnie napadają na równinę Cieszywoja, by nawracać jej mieszkańców na swoją wiarę. Od wschodu graniczą oni ze Starym Lądem oraz niejakimi dzikimi. Ludem napadającym na Slawenię oraz Wieczne Łęgi, który szuka nowych krwawych ofiar dla swoich demonów, których czczą niczym bogów. Na północy znajduje się pustka, o której tak naprawdę nic nie wiadomo. Natomiast na południu jest Wielka Woda. Za nią, według legend oraz opowieści odkrywców z rogu Pomorza, znajdują się nowe, niezbadane ziemie. Mieszkańcy Slawii to lud głęboko związany z naturą oraz jej nieustannym cyklem. To naród, który ceni sobie wspólnotę, rzemiosło oraz prosty, choć często ciężki byt, ukształtowany przez warunki panujące w poszczególnych regionach. Słowianie wierzą w liczne bóstwa, duchy oraz istoty nadprzyrodzone, które zamieszkują wszelkie lasy, rzeki, a także ich własne domostwa. Codzienność przeplata się z pradawnymi rytuałami, a szacunek dla przodków oraz sił natury jest tu fundamentem. Choć z pozoru różni ich wiele, od rolników z żyznych ziem, aż po łowców z głębi puszczy, Wszystkich łączy głęboka więź z ziemią, a także odwieczne przekonanie o sile mitów, które kształtują ich świat. Życie codzienne Słowian zależy w dużym stopniu od uwarunkowania danego regionu. Tam, gdzie ziemia jest żyzna, ludzie trudnią się rolnictwem. W innym miejscu, na przykład w głębi puszczy, będzie to myślistwo albo zbieranie grzybów, żeby zupę doprawić czy coś. Wszystko to zaś kręci się, jak już wcześniej wspomniałem, wokół cyklu natury. Wierzenia w pradawnych bogów, duchy leśne, demony domowe są tu na porządku dziennym i wpływają na każdy aspekt życia Słowian. Slavia to kontynent tętniący życiem, ale i pełen niebezpieczeństw. Co więc czeka was w Slawii? Czeka was świat pełen pradawnych wierzeń, tajemniczych puszcz, groźnych wrogów, a także bohaterów, którzy każdego dnia zmagają się z siłami natury, a także mitologicznymi zagrożeniami. Przygotujcie się na podróż w głąb słowiańskiej duszy i jej epickich opowieści. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam ten fascynujący kontynent, a także rozbudzić Waszą ciekawość na to, co jeszcze ma do zaoferowania. Jeśli materiał Wam się podobał i chcecie więcej treści o systemie Słowianie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. Koniecznie też zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!